Przypomnij sobie, ile kanałów poniżej 1000 widzów zasubskrybowałeś. Zgodnie z opinią ekspertów dużo chętniej obserwowane są konta z większą ilością obserwujących. Dlatego właśnie powstało Hype Train. Na stronie masz wiele usług, które pomogą ci się wybić dosłownie na każdej platformie. Zainwestuj w swój sukces z hypetrain.pl.
Halo?
Siemano.
Siemano.
No słyszę, że gadacie akurat o hejcie, no to najpierw zacznę od ciebie, Bogdan, że tak pytanie w sumie do ciebie, to czemu wy w czterech w ogóle tam siedzieliście, bo strasznie słabo to wyglądało, że w czterech tam byliście i sobie jakieś tam troszkę gadki zamiast skupić się na zawodnikach, których w ogóle nie
To nie Kasjo?
Tak, ja nie zrozumiałem.
znacie.
Znaczy no wiesz, taki model został przygotowany przez reżysera i przez nas, no to nie ma co z tym dealować chyba, nie? Każda część miała być...
To ja bym reżysera zwolnił.
Każdy miał przygotowany czas jakby na parę, nie? Każda para zawodników miała oddelegowaną swoją część, no.
No ale najwięcej gadaliście wy, no to w sumie trochę słabo, nie? Jak ich w ogóle nikt nie zna, a bardziej gadacie wy czwórkę między sobą niż ci nieznani ludzie.
Wiesz co, bo chcieliśmy sobie tam popierdolić po prostu.
O czym on mówi, bo ja nie wiem.
Przyszliśmy, żeby sobie na konfie pogadać, nie?
No,
Że jest czterech
<laughs>
A.
włodarzy na hypie, a dwóch zawodników.
mam nadzieję, że cię na kolejnym hepie wypierdolą Boxdel i nie będzie tego kolejnego.
Dobra, przejdź do meritum, bo...
Dobra, do meritum, bo to wtrąciłem tak. A, bo tu mam potwierdzenie od Don Kasjo, nie? Bo tutaj Gracjan jak ktoś. Don Kasjo mi tutaj właśnie pisze, że pomimo, że Polaka ma w chuju, ale tak jak wtedy zaczepił na tej konferencji Farmazeusza w tym łańcuchu, to przed chwilą właśnie na live pokazałem ten łańcuch, że mam zdjęcie nawet od gościa, który go ma. Proponowali mi nawet, żebym go zakupił, ale w chuju mam ten łańcuch zjebany. Więc to jest potwierdzone info. Dostał w pizdę, dostał na pizdę, po prostu zerwali mu ten łańcuch i tyle. Zaraz na live jeszcze pokażę fotkę, bo skąd bym miał tą fotkę, kurwa, łańcucha akurat na tym. A drugie, to mam nadzieję, że Boxdel jakby się poprawisz, no bo zaczynasz temat, ale nie umiesz pociągnąć za język, bo pytasz o Mirka Oknińskiego, tego farmazeusza, a on ci zbywa, mówi, ma fajny sztab szkoleniowy i ty kurwa zmieniasz temat. Więc jak już pytasz jako prowadzący, no to ciągnij kurwa za język, no bo do tej pory...
Był pociągnięty temat później.
No nie, do tej pory jasno nie odpowiedział farmaceusz, czy trenuje z nim, czy nie. Był warunek, postawił warunek, że nie wróci, a tak jak mówisz, Okniński się wypowiedział, że ma go w chuju. Więc wiesz, no Farmazeusz i tyle.
Odpowiedz może.
Ale to tylko tyle chciałem powiedzieć i mam ogólnie wyjebane, tylko
To ja wiem, że Don Kasia może nie słyszeć, nie rozumieć wszystkiego, co my mówimy, bo słuchanie ze zrozumieniem to też jest taka inna kwestia. Co do tego łańcucha, no to faktycznie jak ktoś mi tam go zerwał, to musiał gdzieś leżeć i sobie pewnie jakiś ochroniarz albo ktoś taki wziął ten łańcuch, tak? A ja tak czy inaczej dojdę prędzej czy później, kim jest ten koleś i będzie dojechany. Ale ja też mam do ciebie, Don Kasiu, pytanie. Czy po walce z Ratajem, w której prawie przegrałeś, zdałeś sobie sprawę, że MMA nie jest twoją mocną stroną i prędzej czy później przepiździsz, więc wolisz zgrywać kozaka w boksie?
nie wiem, byś musiał zapytać Don Kasjo, ale on cię raczej ma w chuju, a tutaj Gracjan, a ja nie będę pośrednikiem waszym, nie będę mu zadawał pytanie za ciebie, nie?
To po co tak często mnie gada? I ogląda mnie na live'ach.
Jak coś, to napisz, zadzwoń tam, kurwa, albo maila mu na firmowego napisz, może ci odpiszą. Bo na razie tu gadasz z Gracjanem, a Don Kasjo macie w chuju. To tylko przez to, że dla mnie jesteś obojętny, to tobie odpowiadam w imieniu Don Kasjo. Ale tak jak mówię, łańcuch byś się przyznał, bo pierdolić, kurwa, tutaj.
A to ja gdzie mam ślady? Ty nawet nie miałem śladu na twarzy po tym. Jakie w pizdę, człowieku, to trwało z 15 sekund.
Dostałeś na pizdę, kurwa, o tym barku dobrze opowiadałeś.
A ty byłeś przy tym? Byłeś przy tym, czy co? Byłeś przy tym, że tak gadasz?
Znam ludzi, którzy mi to mówili, więc kurwa im po prostu wierzę i wiem, że w chuja nie walą tak jak ty, farmazeuszu.
O! No to cię walnęli w chuja.
No to człowieku jest cały kurwa opis i człowieku gość mi kurwa fotkę wysyła swoim łańcuchem i się pyta, czy chce. Ja mówię, że w chuju mam ten łańcuch.
No ktoś musiał ten łańcuch podnieść, tak? Skoro go straciłem.
A po co, kurwa? Akurat ten ziomek, który to wysłał, on nie podnosi sobie łańcuchów, tylko wali kurwa takich farmazeuszy jak ty na pizdę i sobie najwyżej bierze coś.
No spoko, jak ja prędzej czy później odzyskam ten łańcuch, skoro ten gość go ma, to prędzej czy później odzyskam ten łańcuch, bo i tak się dowiem, który to był typ, a jak się dowiem, to nie będę mówił publicznie, co się wydarzy. Chyba że ma ten łańcuch ktoś inny.
Ty już kurwa, ja się dziwię, że Haribo tak spokojnie tam podchodzi do tych twoich farmazeuszy, bo ty od czterech walk to samo pierdoliłeś, co ty byś zrobił z rywalem, a dostajesz na pizdę i zawsze mówisz potem, no nie trenowałem to sam.
Dobra, przestań pieprzyć, prawie ci Polak dojebał, uciekłeś do boksu i tyle, spieprzyłeś, bo jesteś tchórzem. A jak jesteś taki kozak, to jak skromny Haribo, to ty możesz być następny, dostaniesz na pizdę Don Kasia, tak się zesrasz w pory.
Wiem, żebyś chciał wypłatę życia, wiem, żebyś chciał wypłatę życia, bo przejebałeś wszystko.
Tu mi możesz, człowieku, jesteś kurwa nikim, wyskocz ze mną w MMA, to cię dojebie. Jesteś petem i tyle, zamknij mordę.
Człowieku, ja powiedziałem już dawno powiedziałem, że z tobą to nawet kurwa bym się skusił na tą walkę w MMA, ale
No to bierz, to przestań mówić, tylko bierz, bo ty dużo gadasz, tak samo gadałeś, że mi zajebiesz na żywo i co, i nie zajebałeś.
Ale gdzie wiesz, chłopie? Ale gdzie wiesz?
No to dawaj, czekam.
No dobra, tylko weź sobie kurwa logicznie, jak już przetrzeźwiałeś, mówisz, przestałeś ćpać przez chwilę, przestałeś pić, to weź kurwa teraz...
A jakie masz... Dlaczego mówisz, że ćpam? Czy przy tobie kiedykolwiek coś wziąłem? Albo jakiekolwiek masz info? Nie, bo nigdy nie wziąłem.
Wielokrotnie, wielokrotnie.
A, wielokrotnie przy tobie?
Tak.
Znaczy przy mnie nie, bo ja nie wchodzę z wami do kibla, ale no wiem, po co tam wchodzicie w kilku, tak?
No to ty przy mnie wielokrotnie ciągnąłeś lachę. Potwierdzone info.
Wiem, po co wchodzicie tam w kilku. Tylko słuchaj teraz tak, bo ja jakby włodarze mi zapłacą tyle, co za walkę z pałką, to nie ma problemu, ja cię mogę w MMA najebać. Tylko ty jesteś na tym poziomie, że ty jesteś śmieciem, bo masz 4 walki przegrane, a ja walką z tobą jakbym miał się cofnąć, to tak jakbym zszedł z World Trade Center na sam dół. Rozumiesz porównanie?
Stary, walczyłeś z Ratajem, który obejrzyj sobie jego walkę ze strollowanym i prawie z nim przerżnąłeś. To nie był duży poziom sportowy i zdałeś sobie sprawę, że prędzej czy później ktoś cię jebnie w MMA i uciekłeś do boksu. Wiesz, to ja w ping-ponga też bym cię pokonał, wiesz, o co chodzi?
Dokładnie, tak jak przegrałem z Polakiem, no ale, no dobra, no to na logikę.
Dobra, męczyłeś się z tym Polakiem, ja go zgasiłem, ciebie też mogę zgasić. Zapraszam do MMA, przestań pieprzyć, tylko udowodnij.
No tak, tylko właśnie zobacz, jaki ty jesteś głupi i debil, nie? Że ja sobie wypracowałem pozycję, w której teraz to ja, kurwa, dyktuję warunki, mam boks, mam boks,
A od Wiewióra kto dostał? Przypomnij mi, kto dostał od Wiewióra na YouTube Short wpierdol?
mam boks, zobacz.
Dostałeś z tym samym zawodnikiem, Wiewiórka cię pobił. Opowiedz teraz nam o tym. Jak to było, jak dostałeś wpierdol od Wiewióra?
No już było nieraz, niejednokrotnie opowiadane o tym.
A, czyli się nie wypowiesz, no tak, tak. Przypomnij sobie tą straszną noc, jak siedziałeś obsrany przed kamerami.
Nie, no ja... Wystarczy, że szoty ludzie sobie opowiedzą. Nie słuchaj jakby...
O, Don Kasjo się zdenerwował. A jak to było, jak cię Wiewiórka siedział na tobie i cię tłukł?
Znaczy ja się w ogóle nie denerwuję.
Ja tak samo będę na tobie siedział, jak podpiszesz w MMA. Przegraliśmy z tą samą osobą, ty się męczyłeś z Polakiem, ja go wykończyłem.
No dobra, no.
Taka jest prawda.
No dobra, no ja przegrałem z Polakiem.
I ciebie też mogę wykończyć.
Ja przegrałem z Polakiem. Jak chcesz przekrzykiwać, to możesz. Tylko jak chcesz jakby w miarę logicznie pomyśleć, że jesteś debilem, to teraz pomyśl, że ja sobie tak, miałem walkę w MMA, potem miałem drugą walkę w MMA, miałem walkę w K1, miałem w cage boxie, a teraz sobie wypracowałem taką pozycję, że mam w swojej ukochanej dyscyplinie walki. Jarzysz? A ty jesteś zwykłym frajerem, zwykłym farmazeuszem i musisz zapierdalać dalej w MMA, którego nie umiesz.
Nie, to była ucieczka, ucieczka. To była ucieczka ukochanej dyscyplinie.
Rozumiesz? I dostajesz cały czas na pizdę.
No dlatego się uczę, bo nie każdy jak ty wcześniej ćwiczył po 5 lat, ale i tak umiem więcej w MMA od ciebie.
No to się ucz, a ja nie będę się uczył, bo ja jestem królem. Ja jestem królem i ja się nie będę uczył nigdy, kurwa, MMA.
Ta, jesteś żulem chyba, a nie królem. Może, wiem tak, Parka pokonasz, bo oglądałem jego walki, on nie umie boksować.
No dokładnie, jestem nawet, mogę być żulem. Dla takiego śmiecia jak ty mogę być żulem, tylko że ten żul właśnie wygrywa z każdym, kto wejdzie z nim do oktagonu, a ty dostajesz cały czas na pizdę.
Oprócz Wiewióra. A z Wiewiórem? Ale jak było, jak dostałeś z Wiewiórem? No opowiedz, przypomnij sobie ten koszmar.
No powiedz mi, gdzie dostałem z wiewiórem?
Na YouTube Short dostałeś z Wiewiórem.
No i gdzie masz filmik? Pokaż mi.
No to ty mi pokaż, jak dostałem w rumie. No pokaż, pokaż.
Ale tylko ja tego nie potrzebuję, co...
Aha, no spytajmy dzisiaj wiewiórka. Kasjo był bity, leżał, był bity i płakał, a później siedział jako psraniec przed kamerami.
No dobra, no to luz, przecież mi to rybka, co ty mówisz?
Buziaczki dla Gracjanka.
Przecież to ty, kurwa, nie masz łańcucha, a nie ja. Ja tylko potwierdzam i coraz więcej osób potwierdza.
No ja też potwierdzam, że dostałeś wpierdol od wiewióra.
Tyle, że jesteś farmaceuszem.
I potwierdza to cała ekipa, która to widziała.
No ale czym ty potwierdzasz, jak ciebie tam nie było? Jak ciebie tam nie było?
Dobra, czyli nie mam łańcucha, to koniecznie dostałem wpierdol, ale po wpierdolu nie miałem nawet śladu.
Nie, no ja po prostu, wiesz, tak jak wiesz, z którego mojego grona, wiesz, znasz moje zasady, nieraz pomimo, że się kurwa jakby nie lubimy, to nieraz wypowiadałeś się z szacunkiem o moich zasadach, więc kurwa wiesz, możemy się cisnąć, ale kurwa wiesz, jakie mam zasady i zawsze ci się
Ale ja nie przyznam się, że dostałem wpierdol, bo nie dostałem wpierdolu, tylko chłop mnie wywrócił z zaskoczenia. Otrzepałem się, wstałem i tyle. Rozdzielili nas ochroniarze i każdy pojechał w swoją. Skapnąłem się następnego dnia, że nie mam łańcucha, wstawię dzisiaj. Zresztą jak się pytam Pauliny, czy jest u nich mój łańcuch. Nie wiedziałem, że mi zerwał ten łańcuch. Skąd mogłem wiedzieć?
Dobra, weź te farmazeusze, chłopie, kurwa.
A obra, przypomnij sobie, ja jestem farmazeuszem, nie chcesz się przyznać, że dostałeś od wiewióra wpierdol.
Mówisz o Instagramie, bo żeś zablokował kurwa konto.
Dziś spytajcie wiewióra na Instagramie, na pewno chętnie wam opowie.
Ale... No dobra, no spytajcie wiewióra, kurwa, przecież to już wszędzie jest szoty, więc po co o tym pierdolisz, bo nie masz o czym innym mówić. Są szoty, gdzie on mówi o tej walce, ja mówię o walce, mówi Guzik, każdy, kto tam był, ciebie tam było.
Bo przegrałeś, a gadasz, że ja dostałem wpierdol. Dobra, wyskakuj ze mną w MMA, patrz.
Więc zobacz, były dwie rundy, trzeciej rundy, czemu Wiewiór o tym nie powiedział, że trzeciej rundy nie chciał? A gdzie on ze mną wygrał? To czemu trzeciej rundy nie chciał?
Ale co ty teraz ściemniasz i odwracasz kota ogonem, człowieku? Zlał cię, przyszedł przed kamery, powiedział, że cię zlał.
No jak kurwa odwracam kota, to spytaj swojego kolegi Paszkiewicza, spytaj tam wszystkich z YouTube Shore, jak było.
Wszyscy potwierdzili. No wszyscy to mówią publicznie na live'ach.
No i co mówią?
No, że dostałeś na dziurę.
Że pierwszą rundę dostał w pizdę Wiewiór, a w drugiej rundzie siedział na mnie.
Jak cię bali.
I wielki parterowiec.
Dobra, spytajmy wiewióra w takim razie. Spytajmy wiewióra.
No i siedząc na mnie, Wiewiór wygrał tą walkę?
No nie wiem, jak ci dupą na twarzy siedział, to może wygrał.
No to jak nie wiesz, to po chuj się wypowiadasz, frajerik farmazeuszu pierdolony.
No mówię, że jak dupą na twarzy siedział, to moim zdaniem wygrał.
Jesteś zwykłym, największym farmaceuszem i ty pierdolisz, kurwa, o czymś?
Bo pierdnął ci w usta. Pierdolę to ciebie, Kasjusz, i ci dopierdolę w MMA, jak podpiszesz.
No właśnie, pierdolisz tyle, kurwa, tylko i farmazony pierdolisz.
Przestań ściemniać, gadasz o tym łańcuchu.
Dostałeś w sumie, pierdolisz teraz
Ściemniasz też. Taki dostałem wpierdol, że śladu nie miałem. Przestań kłamać.
piąty raz. No śladu nie miałeś, śladu nie ma po twoim łańcuchu, debilu jebany. <laughs> A u mnie na live'ie zaraz właśnie będzie pokazany, kurwa, jak mi ziomek wysyła fotkę swoim łańcuchem i proponuje, żebym go, kurwa, zakupił.
No,
A mam w chuju ten łańcuch, kurwa.
by cię nie stać, człowieku, na to. Bo ty masz pas za 10 tysięcy, a na konfie mówisz, że za 100 tysięcy.
No kurwa, bo mam wyjebane w taki łańcuch, ty.
Jak to jest, że na konfie wszystko przeinaczasz? Mówisz, że Kupiłeś go za 10 tysięcy, a gadasz, że za 100 na konfie. Chłopie, jesteś kurwa bajkopisarz, przestań pieprzyć Kasia.
A no na konfie, no dokładnie. I zobacz, jakim ty jesteś debilem. A gdzie są rozmowy prowadzone poważnie, czyli w wywiadach, to mówię, ile kosztował. 10 tysięcy, tyle, ile mistrzowskie pasy Fame MMA.
Z tym łańcuchem było toczka w toczkę, tak jak powiedziałem.
A na konfie...
A jeśli w 15 sekund tego, że chłop nie wywrócił z zaskoczenia, to jest wpierdol.
Ale zobacz, jaki ty jesteś zjebany, zobacz, jaki ty jesteś zjebany.
Daję wam, chłopaki, ostatnią minutę.
Ty się cały czas tłumaczysz.
Ostatnią minutę wam daję.
Mówisz o moim pasie, ja ci odpowiadam, a ty wracasz do łańcucha. Zobacz, jak cię to kurwa boli. Dostałeś na pizdę i przyznaj się chociaż raz, a nie pierdolisz, że farmazony nosisz.
Ale skąd ty to możesz wiedzieć, bo ci ktoś powiedział, a mi ktoś mówił.
Bo mi ktoś powiedział, chłopie, ja mam wąskie grono, właśnie do tego nie dokończyłem. Wąskie grono, z którego zostałeś wyjebany.
Panowie, 25 sekund i
Niesamowici ludzie to są.
Ty Kaniowski
skipujemy tą
No to cię twoje
zostaliście z
rozmowę.
wąskie grono oszukuje.
grona wyjebani.
Don Kasia, twoje wąskie grono cię oszukuje.
No. Wyjebani zostaliście z grona i wam kurwa ból dupy macie i tyle, a ja mam wąskie grono i mam zaufanych ludzi i oni farmazonów nie walą.
No to ci, no z mega zaufanych. Mega zaufanych masz ludzi, to jest wszystko fake, co gadasz.
Skoro mnie wysłał fotkę, swoim łańcuchem, to dostałeś
10 sekund i się żegnajcie, panowie. Skipujemy.
Bierz walkę w MMA, to cię rozpierdolę.
na pizdę i tyle. Chciałbyś, żebym wziął kurwa walkę za kurwa jakieś śmieszne, marne pieniądze, tyle co na łańcuch wystarczyło. Debilu jebany kurwa.
A...
Dobrze, to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą rozmowę.
Buziaczki.
Jak Boxdel zapłaci mi tyle co za pałkę, to cię napierdolę nawet po MMA kurwa, nawet lewą ręką.
Dziękuję, Kasjo.
O, nawet w MMA. O, mega wyzwanie dla ciebie, Kasjusz. Nawet w MMA, no.
Znaczy ja wam powiem, że te rozmowy zawsze pomiędzy tobą i Kasjuszem się należą do takich, które
Ale gada głupoty, nie było tak. Było dokładnie toczka w toczkę. Widziałeś screeny, że się jeszcze pytałem, czy dziewczyn, czy mają mój łańcuch następnego dnia. Po co się pytałem? No bo nie wiedziałem, że go straciłem. Chłop mnie wywrócił, poszarpaliśmy się, poszliśmy do domu, następnego dnia się skapnąłem. Jeszcze najgorsze, co byłem zły, bo tego dnia siedziałem z tymi ludźmi, nikt się nie zorientował, że go nie mam.